Cnk, Cnk, właśnie tak. To ja złodziej, to ja złodziej. To ja złodziej. To ja złodziej, siedzę w twoim samochodzie. Czuję się swobodnie, jak ryba w wodzie, jak ptaki w locie. Jestem w swoim żywiole, to co cenne biorę, twe nieszczęście pierdolę, bo mam bardziej przejebane. Kraść to nie wstyd, to walka o byt, wędrówka na sam szczyt. Światem rządzą pieniądze, tak jest nie od dziś. Chcesz to inaczej myśl, ale co powiedziałbyś, gdybyś nie miał nic? Pierdolony chamie, dawaj zegarek i pieniądze, bo cię połamię. Muszę kupić coś mamie, zjeść śniadanie i wieczorek. Będę o 8:00, kochanie, mówią te dranie. Boję się wyjść na zakupy, idąc samotnie w ciemnościach, napotykasz się na grupy z nizin społecznych, wielu niebezpiecznych, zdesperowanych, banitów odwiecznych. Istnieją dobrzy ludzie, ci najbardziej cierpią, marzeń nigdy nie spełnią, nie będą żyć pełnią, bo są uczciwi, nie kradną, są okradani. Miejskie prawo dżungli, wbij se do bani. Zanim się pogrążysz, zareagować nie zdążysz, od stada odłączysz, wtedy szybko się skończysz. Trzeba walczyć o swoje, bo jebane gnoje mówią na mnie, że kroję to, co nie jest moje, a sami robią to kurwy dzień i noc. To ja złodziej, poczujcie moją wielką moc, właśnie tak. O, właśnie tak. Nie zostawię ci nic, ograbię cię ze wszystkiego, pozbawię niezbędnego, masz przed sobą najlepszego. To ja, złodziej, przecież nie robię nic złego, ci co siedzą w rządzie nauczyli mnie tego. Nie zostawię ci nic, ograbię cię ze wszystkiego, pozbawię niezbędnego, masz przed sobą najlepszego. To ja, złodziej, przecież nie robię nic złego, ci co siedzą w rządzie nauczyli mnie tego. Żeby żyć, trzeba mieć za co żyć, musimy jeść i pić, więc bogaci muszą się kryć. Szukam łatwej kasy, więc zapnij pasy, bo wyciągnę cię z twojej nowej S-klasy. Jebane żądasy, wielkie chaty, Mercedesy, a nam pozostają stare dresy. Przecesy są wszędzie i tak już zawsze będzie, dopóki sprawiedliwość nie zagości w parlamencie. W ręce ostre narzędzie, szybkie cięcie i znikam jak duch. W tym samym momencie mam łup na patencie, obmyślam skok na księdza, bo chodzi po kolędzie. Hajs jest wszędzie, tylko musisz ten hajs znaleźć i odebrać. Oni najchętniej kazaliby nam żebrać. Właśnie tak, muszę się przebrać, żeby mnie nie rozpoznali. Dobry złodziej to cichy złodziej, nigdy się nie chwali, nie żali, dużo pali, dobrze się przyczai i moment wyczai. Zawsze musimy radzić sobie sami w materialnym świecie, gdzie za zamkniętymi drzwiami garściami bierzecie śmiecie, oszukujecie, skąd te dziury w budżecie. Mam nadzieję, że za to odpowiecie. Złodziej to popularna fucha, bo łatwa kapucha jest obiektem pożądania każdego leniucha. Nie chce się zapierdalać za marne grosze, woli ukraść, nic dziwnego, że się zgorszę. Też chciałbym mieć Porsche, może kiedyś, na razie muszę kraść, jak rządowe pazie. Muszę dać radę, bo pod prąd jadę. Jebać psy, jebać rząd, lachę na nich kładę, ha? Właśnie tak. Nie zostawię ci nic, ograbię cię ze wszystkiego.
Nie zostawię ci nic, ograbię cię ze wszystkiego. Pozbawię niezbędnego, masz przed sobą najlepszego. To ja, złodziej, przecież nie robię nic złego. Ci, co siedzą w rządzie, nauczyli mnie tego. Nie zostawię ci nic, ograbię cię ze wszystkiego. Pozbawię niezbędnego, masz przed sobą najlepszego. To ja, złodziej, przecież nie robię nic złego. Ci, co siedzą w rządzie, nauczyli mnie tego. Dla wszystkich bandytów, ten track bez kitu. Zapisałem 100 zeszytów w oparach bitu, to 100% tego, co we mnie tkwi. Być może dużo złego, cóż, ludzie są źli, zawsze będę kradł. Bo wszyscy kradną, mieć pragną, bo wszyscy mieć pragną, życie to pierdolone bagno. <laughs> Haha, właśnie tak. To ja, złodziej, to ja, złodziej. Siedzę w twoim samochodzie. Siedzę w twoim samochodzie. O, o. To ja, złodziej, siedzę w twoim samochodzie. Czuję się swobodnie jak ryba w wodzie, jak ptaki w locie. Jestem w swoim żywiole, to co cenne biorę, twe nieszczęście pierdolę. Właśnie tak. O, o. Jeśli jestem zły, to jacy są psy, jacy są kolesie z rządu i także ci. O, o, o. Właśnie tak. To ja, złodziej, siedzę w twoim samochodzie. Czuję się swobodnie jak ryba w wodzie. Właśnie tak. O. To ja, złodziej, siedzę w twoim samochodzie. Czuję się swobodnie jak ryba w wodzie, jak ptaki w locie. Jestem w swoim żywiole, to co cenne biorę. Twe nieszczęście pierdolę, twe nieszczęście pierdolę, twe nieszczęście pierdolę.